Zapalamy świeczkę. Następnie umieszczamy nad nią patyk owinięty w papier. Widzimy, że patyk się zapalił. Później nad świeczką umieszczamy pręt metalowy owinięty w papier. Tutaj papier się jedynie osmolił. Dzieje się tak, ponieważ patyk jest złym przewodnikiem ciepła, więc papier na nim się zapalił. A metalowy pręt jest dobrym przewodnikiem ciepła, więc papier na nim się